Zadanie kolejne jest związane z ułamkami dziesiętnymi. Tutaj mamy takie, takie liczby, a właściwie takie działania. Działanie A jest takie, że mamy do trójki dodać jedną dziesiątą. Tutaj najłatwiej sobie zapisać to działanie na ułamkach dziesiętnych. Chodzi mi o, o ten ułamek zwykły, zamieniamy najlepiej na dziesiętny, ponieważ podane liczby mamy zapisać w postaci dziesiętnej. I tak, mamy tutaj trzy plus jedna dziesiąta. I jeżeli dodajemy liczbę do ułamka dziesiętnego, no to tutaj mamy tak, jest jakaś całość, więc tą całość sobie przypisujemy i części dziesiętne, gdyby tutaj były jakieś inne, czyli gdyby tu była jakaś inna liczba pierwsza po przecinku, to byśmy tutaj liczby ze sobą dodali, ale tutaj nie ma innych liczb w tej liczbie. W trzy jest to, trzy to jest trzy przecinek zero, więc jakby zero dodamy z jedynką, no to na pierwszym miejscu po przecinku będzie jedynka, czyli po prostu to jest trzy przecinek jeden, chociaż nie sądzę, żebyście mieli tutaj na tyle tak duże braki, żebyście nie rozumieli tego działania. Sądzę, że chyba to wszyscy rozumieją, więc może przejdźmy do trudniejszych. Podpunkt B to tutaj jest tak, dwa plus trzy setne. Tutaj być może nie wszyscy pamiętają z wcześniejszych klas, jak zapisać trzy setne w postaci ułamka dziesiętnego. To tutaj w ten sposób to zapisujemy, że, że tutaj, bo to można w różny sposób właściwie wytłumaczyć. Najlepszy sposób jest na przesuwanie przecinka moim zdaniem, ale tutaj jak mamy dwa miejsca po przecinku, to znaczy, że to jest część setna, tak? Tyle, no ile ma zer sto. Jak mamy jedną liczbę po przecinku, to jest no tyle, ile ma zer dziesiątka, tak? Czyli jeżeli mamy jedną liczbę po przecinku, to jest część dziesiętna, natomiast jak mamy dwie liczby po przecinku, to mamy część setną, trzy liczby po przecinku to jest część tysięczna, cztery liczby po przecinku to część dziesięciotysięczna i tak dalej. Stąd trzy setne, po prostu w ten sposób zapisujemy jako ułamek dziesiętny. No i teraz jak do dwójki dodajemy to trzy setne, no to całości tutaj jakie są, no tylko dwójka, więc ją przepisujemy. Czy są tutaj jakieś liczby, mm, jakieś części dziesiętne, czyli pierwsza liczba po przecinku, czy jakaś jest? No dwa to jest dwa przecinek zero, czyli tu na pierwszym miejscu po przecinku jest zero, a tu na pierwszym miejscu po przecinku też jest zero, więc jakby zero plus zero to jest zero, czyli jakby dodajemy te liczby, które są e, jako pierwsze po przecinku i potem tu no jakby po dwójce można sobie dużą ilość tych zer dopisywać, to jest dwa przecinek zero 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 zero, więc w dwójce też na tym drugim miejscu po przecinku jest zero i zero z trójką dodajemy, więc mamy tutaj stąd dwa przecinek zero trzy. Tu być może aż do przesady to tłumaczę, ale no wolę na wszelki wypadek, gdyby ktoś tutaj miał jakieś braki i czegoś nie zrozumiał.
Kolejny przykład C. Tu mamy tak, cztery dziesiąte, czyli jakby cztery dzielimy na dziesięć, jeżeli czwórkę dzielimy na dziesięć, to przesuwamy jeden przecinek w lewo. Tutaj, jeżeli byście nie pamiętali, jak się przesuwa przecinki, to koniecznie napiszcie w komentarzach, bo to jest naprawdę bardzo ważne w ułamkach dziesiętnych i czasami jakieś są problemy e, związane z nimi właśnie przez brak takiej umiejętności. Jak się przesuwa przecinki w prawo, w lewo, e, to, to proszę napisać w komentarzach, to postaram się, czy nie postaram się na pewno, jak napiszecie, to wyślę taki filmik tutaj w opisie. E, czyli cztery dziesiąte, e, no to wygląda tak, bo tak jak mówiłam, tyle miejsc w przecinku, ile zer jest w tej tutaj liczbie, czyli cztery dziesiąte tak wygląda, jedna setna, no to wygląda tak, dwa miejsca po przecinku są. No i teraz dodajemy, czyli całości wcale nie ma, więc zero plus zero to zero. Potem druga, pierwsza liczba po przecinku, to też te pierwsze liczby po przecinku po prostu są dodajemy, czyli cztery plus zero to cztery. I tutaj jeżeli nie ma już liczby, to to są jakby same zera, tak? Bo zero przecinek cztery to jest samo co zero przecinek cztery i same zera tutaj. Czyli tutaj jakby tą drugą po przecinku jest zero i zero dodajemy z jedynką, więc to mamy tutaj jeden. Kolejny przykład D. Mamy tak, siedem dziesiątych, tu mam nadzieję, że już jasne jak to zapisywać, trzy setne, zapisujemy tak, pięć tysięcznych, tak zapisujemy. Tutaj są trzy liczby po przecinku, dlatego że tutaj mamy w mianowniku tysiąc, więc robimy sobie jakby trzy miejsca i zapisujemy tutaj piątkę. I teraz dodajemy, nie ma tu żadnych całości, więc zero plus zero plus zero to zero. Potem dodajemy te liczby, które są jako pierwsze po przecinku, czyli siedem plus zero to siedem, plus zero to wpisujemy siedem. Potem dodajemy te liczby, które są jako drugie po przecinku. Więc jak mamy zero przecinek siedem, to jest zero przecinek siedem i same zera, czyli zero plus trzy plus zero to jest trzy. I potem dodajemy te trzecie liczby po przecinku, to tutaj jest to zero, tutaj też, a to jest piątka, więc same zero plus piątka to pięć. Kolejny przykład E, dwadzieścia trzy. Tutaj już nie zapisywałam tych ułamków dziesiętnych, bo sądzę, że już jakby na podstawie tych jesteście w stanie zrobić to samodzielnie. E, tutaj też chciałam pokazać, że można to robić też od razu, że tu nie musicie tak tego rozpisywać, można od razu pisać wynik. E, no bo tak, tutaj patrzymy na całość, no całości, bo to są ewidentnie ułamki. Całości to są tylko tutaj, tak, dwadzieścia trzy. Więc piszemy dwadzieścia trzy przecinek. I teraz tak, tu są części tysięczne, jest ich trzy. Tu są części dziesięciotysięczne, jest ona jedna. Więc tak, w miejscu części dziesiątych nic nie wpisujemy, bo nigdzie nie będzie żadnej liczby pierwszej po przecinku. Drugiej też nie będzie. A część tysięczna to będzie tu, tak? Trójka. No i w żadnej innej liczbie też nie będzie żadnych innych części tysięcznych, dlatego nie mają z czym one się dodać, więc dlatego tylko trójka tu zostanie. No i na końcu tutaj jeszcze ta część dziesięciotysięczna jako czwarta w przecinku wpisujemy tą jedynkę stąd.
Kolejny przykład F. Tu do trójki dodajemy siedem tysięcznych. No to po dodaniu mamy taki wynik. I G. Do czwórki dodajemy dwie dziesiąte i jedną setną. Stąd mamy tutaj przed przecinkiem czwórkę jako całości. Dwie dziesiąte, no to na w częściach dziesiętnych wpisujemy dwójkę i w częściach setnych wpisujemy jedynkę. Coś jeszcze tutaj mamy? Jeszcze przykład H. Tu mamy siedem setnych i zauważcie, że tutaj nie ma żadnych całości, więc wpisujemy sobie zero od razu. I widzimy, że tu mamy części setne i części dziesięciotysięczne, więc części dziesiątych nie ma tutaj, bo to by było zero przecinek zero siedem, tak? A tutaj byłyby trzy, cztery miejsca po przecinku. Czwartą byłaby jedynka. Więc dlatego tutaj to dodawanie, wynik tego dodawania będzie tak wyglądał, bo nie mamy części dziesiętnych, część setną mamy jedną siódemkę, części y, tysięcznych nie mamy, więc wpisujemy zero i część dziesięciotysięczna jest jedna, ta jedyneczka, tutaj wpisujemy jeden. Mam nadzieję, że tutaj zrozumieliście i jest to dla Was jasne wszystko. W razie pytań proszę pisać w komentarzach lub na Messenger.